Ohayo, nazywam się Asia i będę dzisiaj waszym przewodnikiem w czasie wycieczki po kraju kwitnącej wiśni, Japonii. Pamiętajcie, że po całej podróży odbędzie się konkurs, więc słuchajcie uważnie każdej informacji, którą będę wam przekazywać. Dla zwycięzcy przewidziana jest nagroda. Prosimy wszystkich podróżujących do Japonii o kierowanie się do wyjścia numer jeden. Ostatnie wezwanie na lot do Japonii. Witamy wszystkich na pokładzie japońskich linii lotniczych Japan Airlines. Lot będzie trwał około dwudziestu godzin. Przewidujemy liczne turbulencje. Zanim wylądujemy, podam Państwu kilka informacji i ciekawostek o Japonii. Jest to państwo położone na wąskim łańcuchu wysp na zachodnim Pacyfiku. Powierzchnia tego kraju jest bardzo zbliżona do powierzchni Polski. Wynosi ona około trzysta osiemdziesiąt tysięcy kilometrów kwadratowych. Mimo to kraj ten zamieszkuje trzy razy więcej ludności niż u nas. Walutą używaną w tym kraju jest jen. Słynnym rytuałem w tym kraju jest parzenie herbaty. Zgodnie z japońską tradycją poprzedzić ją powinien krótki spacer po ogrodzie, który symbolizuje drogę oczyszczenia. Tradycyjna ceremonia parzenia herbaty trwa około cztery godziny. Wspólną nicią łączącą kolejne kroki jest atmosfera ciszy, intymności i zadumy. Nie więcej niż kilku zaproszonych gromadzi się w domu gospodarza, który symbolicznie rozpoczyna proces przez rozpalenie paleniska służącego później do ogrzania wody. Stolicą Japonii jest Tokio. Jest to największe miasto na świecie pod względem liczby ludności. Warto zaznaczyć, że Japończycy są znani ze swojej ciężkiej pracy. Co więcej, kraj kwitnącej wiśni słynie z jednego z najszybszych pociągów świata, tak zwanego Shinkansen. Warto zapamiętać, że na terenie kraju znajduje się malownicza góra, góra Fuji, będąca zarazem czynnym stratowulkanem oraz symbolem Japonii. Jest to najwyższy szczyt w kraju.
Ryż w Japonii jest cennym produktem żywnościowym oraz podstawą diety przeciętnego Japończyka. Zbiera się go zazwyczaj ręcznie. Gdy ryż zostaje ścięty, związywany jest w małe snopy. Dominującymi religiami w Japonii są Shinto i buddyzm. Shinto jest tradycyjną rodzimą religią Japonii. Ponadto Shinto skupia się na czczeniu bóstw i duchów natury, podczas gdy buddyzm skupia się na osiągnięciu oświecenia i dążeniu do wyzwolenia od cierpienia. Za minutę lądujemy w Osace. Jest godzina dziewiętnasta, a temperatura na zewnątrz wynosi osiem stopni. Witamy w Japonii. Osaka to trzecie co do wielkości miasto w Japonii, nazywane miastem zabawy i rozrywki. Zapraszamy teraz Państwa w kierunku dzielnicy rozrywki. Powinna odbywać się tam teraz walka. Teraz zaszczycą nas pięknym i zmysłowym tańcem japońskie artystki w asyście zachwycającego stworzenia mitycznego, które jest symbolem pomyślności i dobrobytu. Legendy w Japonii mówią, że smoki są w pewien sposób bóstwami wód.
Odwiedzimy kolejne miasto Japonii, Kyoto. Kyoto jest to miasto tradycji dawnej japońskiej kultury, w którym można zobaczyć spacerujące ulicami gejsze. W tradycyjnych kimonach to drugie oblicze, o którym niewiele się wspomina. Przed Wami tragiczna historia jednej z japońskich gejszy, kobiety o umiejętnościach artystycznych, bawiącej gości rozmową, tańcem, śpiewem i grą na instrumentach.
长月色光，黄道吉日，姑娘的脸，对着红妆，一寸烟，匆匆日。三喜两女，两八回，我做你开。想把红尘说的情话，转身人在。走，我是那三里就快发起来，走，马蹄声渐起，总有车子开，手牵手开，推门步子开，两个木头的人肩挑就上树坡子外，张口叫他在门，走错的也快，慢慢去，没有时光而过的线，落在家门外，自由的很轻的，前夫着爱，说是非之外，这不想花放在那光人小进来。那官人乐，寻思了半天，只哼唧出个离人愁来。他这次又是没能记得上话，他笑着哭了着，你猜他怎么笑着哭了着，哭了着，我该怎么如此？
苍
他说的掏心窝子话，
不兑上诺言，岂能潇洒？
谈情为逐梦，等你如影，一酒吐白。他竖起耳朵一听，这洞房外，那好心的王二狗跑这给他送点心来。他这次可是没人说的笑话，哎，他笑着哭了着，你猜他怎么笑着哭了着？
Po tak wyczerpującej podróży zapraszam Państwa na posiłek w tradycyjnej japońskiej restauracji. Warto zaznaczyć, że w wielu barach w Japonii na stolikach znajdują się krany z gorącą wodą, kubeczki i pudełeczka z japońską zieloną herbatą matchą, co umożliwia wykonanie własnego posiłku.
Nasz klient, nasz pan. Nasz klient, nasz pan. Nasz klient, nasz pan.
Dzień dobry.
O! Nasz klient, nasz pan.
No dobra, dobra. Jest stolik dla dwóch osób?
Nasz klient, nasz dwa pany?
Ten stolik jest wolny, tak?
Yy, szybki.
Chodzi mi o to, czy ktoś tu siedzi.
Nie, nie, nie.
Bardzo dobrze. Kaźmirz, Kaźmirz, chodź, jest stolik.
Wreszcie! Jestem głodny jak wilk. Długo mnie tu nie było, choć ostatnio słyszałem same dobre opinie na temat tego lokalu.
Jest najlepszy.
Można coś zjeść, ale wie pan, tak na szybko.
Na szybko? Ja wam dam coś na szybko.
Co to ma być?
Proszę, proszę bardzo, to właśnie na szybko.
Niech pan to zabiera i podnosi coś normalnego.
Już się robi.
Co to miało być?
Ramen, chodź właśnie.
Nie przepadam za ostrym.
Oj, Jareczku, nie wybrzydzaj. Może być ten ramen, ale do tego coś jeszcze.
To może sushi?
Sushi? Sushi to nasza specjalność.
Wspaniale. Poprosimy do tego sos sojowy.
Nie ma to tutojowego. Jest dodatkowy.
Jaki?
Dodatkowy.
Mów wyraźnie.
Dodatkowy. Dodatkowy.
Czosnkowy? Do sushi?
Nie ma tojowego, bo były rekolekcje.
Rekolekcje?
Tak, kuchenne rekolekcje. Jakaś duża blondyna talerzami rzucała.
To może kuchenne rewolucje?
Tak, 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 rewolucje.
Dobra, pan, przynoś już to jedzenie. Gość jest jakiś świrnięty.
No, zeszła na psy ta restauracja.
Proszę bardzo, tu właśnie sushi.
Co to jest? To ma być sushi? Jareczku, wychodzimy!
To wstyd czymś takim świat.
Ej, panowie, zaczekajcie!
Amba Fatima i klientów nie ma. Arigato.
To już prawie koniec naszej podróży, więc jest to też czas na ogłoszony przeze mnie na samym początku konkurs. Proszę o wyciągnięcie swoich telefonów i dołączenie do quizu. Za chwilę na tablicy pokaże się kod, za którego pomocą należy, należy zalogować się na stronę Quizizz. Należy podać swoje imię i nazwisko oraz klasę. Podanie innego pseudonimu dyskwalifikuje z rozgrywki.
Należy wejść na stronę join my quiz kropka com i wpisać kod, który się wyświetla na tablicy. Święta Kwitnącej Wiśni, które właśnie teraz rozpoczyna się w Japonii.
Moi drodzy, dziękuję Wam bardzo. To już była nasza ostatnia klasa, ostatnia prezentacja. Mam nadzieję, że wszystko się podobało. No niestety, ludzie nie zawodzą, technologia zawodzi, także, ale wydaje mi się, że można docenić, tak wszyscy doceniamy, wspaniale było przygotowanie. Bardzo proszę o to, aby przejść na małą salę, tyle, że od klasy, które y, przygotowały prezentację, przejdźcie z tyłu na, za scenę i pozbierajcie resztę rzeczy, które zostały, bo zostawmy porządek. A, na obiad będzie można przejść też. Dziękuję bardzo za udział.